Sebastian Marczewski, zawodowy żołnierz ze Stalowej Woli, zakończył przygotowania do bicia rekordu Europy służb mundurowych w głębokości nurkowania. Śmiałek ma już doświadczenia z jeziora Hańcza, które pokonał wzdłuż dna na głębokości ponad stu metrów. W lipcu we włoskim jeziorze Garda chce zejść pod wodę na ponad dwieście dwadzieścia metrów.
Próby zejścia po skalnej ścianie jeziora we włoskich Dolomitach ma już za sobą. Ale głębokość dwieście dwadzieścia metrów wciąż przed nim.
Bardzo lubię nurkować w wodach ciemnych, zimnych i bardzo lubię nurkować głęboko.
Sebastian Marczewski chce pobić europejski rekord służb mundurowych, zejść w dół ze sprzętem ważącym aż trzysta pięćdziesiąt kilogramów, z butlami z gazem i całym oprzyrządowaniem, które zarejestruje głębokość, pozwoli mu regulować prędkość nurkowania, a potem niezwykle trudnego wynurzania się.
Od punktu zero dojście na głębokość dwieście dwadzieścia metrów, no tutaj za, zakładamy czas około mm, czternastu minut, czternastu, czternastu, piętnastu minut. Odejście z głębokości dwa dwa zero będzie, będzie mniej więcej w tym czasie. Wynurzanie natomiast potrwa prawie siedem godzin. <laughs> Także przez te siedem godzin będę miał dużo czasu, żeby odpocząć psychicznie i po prostu, jak to kiedyś powiedział mój kolega, porozmawiać sam z sobą.
Zawsze chciał być żołnierzem i wyrastać ponad przeciętność. Uprawiał alpinizm. Ranny w Afganistanie po wybuchu miny z uszkodzonym poważnie kręgosłupem postawił na pływanie jako skuteczną rehabilitację. Taki styl życia wkrótce przekuł w kolejny sukces. Jako pierwszy człowiek na świecie przepłynął wzdłuż dna całe jezioro Hańcza. Poruszał się na głębokości stu czterech i pół metra. A teraz? Teraz zanurzy się dwa razy głębiej, dokładnie w lipcu. Nad jeziorem Garda spędził już kilka tygodni intensywnych treningów. Wcześniej w lodowatej wodzie jeziora Attersee w Austrii.
Dostaję tysiące pozdrowień, szczególnie ze Stalowej Woli, od weteranów, którzy też wspierają mnie cały czas. I to jest taki bardzo duży, pozytywny kop energii. I za to wszystko bardzo serdecznie dziękuję.
Taki już jest, że wciąż szuka nowych wyzwań i kocha adrenalinę. Jego treningi i samobicie rekordu, zakup sprzętu, podróże i bazę wspierają Resort Obrony Narodowej, Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych i prezydent Stalowej Woli. Jego wyczynem zainteresowało się mnóstwo ludzi z całego świata. To właśnie im wszystkim nurek ze Stalowej Woli, twardy jak stal, chce zadedykować rekordowe nurkowanie.